Metamask z trzydziestoma milionami aktywnych użytkowników miesięcznie to jeden z najpopularniejszych portfeli kryptowalut. Metamask potwierdził, że wypuści swój token i całkiem prawdopodobne, że będzie to zrobione poprzez airdrop. Tego generalnie nie możemy być pewni, nie ma żadnej oficjalnej informacji, ale na pewno warto korzystać z Metamaska. Po prostu, bo się przydaje oraz żeby potencjalnie zakwalifikować się na darmowe siano. W dzisiejszym odcinku będzie o tym, co zrobić, żeby zmaksymalizować swoje szanse na otrzymanie airdropa. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy! Dobra, pewnie nie jesteś tutaj od wczoraj, zakładam, że Metamaska już posiadasz, a jeżeli nie, to zainstaluj, ściągając go z oficjalnej strony. Dobra, gotowe, co robimy? Po pierwsze, numero uno, trzymaj jakieś siano na Metamasku. Nie jakieś ogromne sumy, ale coś tam warto mieć. Potencjalny airdrop jest zwykle liczony na podstawie tego, jak korzystałeś z aplikacji. A więc najważniejsze to, abyś eksperymentował ze zdecentralizowanymi finansami za pomocą Metamaska. Podłącz się pod DeFi, zacznij się bawić z aplikacjami Uniswap, Aave, SushiSwap, Balancer, Curve, Lido, stejkuj, wymieniaj kryptowaluty, bridge'uj, przesyłaj. Co konkretnie? Na początek podłącz portfel do Zappera. Fajna stronka, która sumuje całą twoją kasę, którą trzymasz na Metamasku i pokazuje, co gdzie jest zamrożone, w jakich protokołach. Ogólnie wolę Zappera od na przykład Metamask Portfolio, chociaż z tej stronki też powinieneś korzystać. Co dalej? Wrzuć coś w staking. Ja stakuję sobie tutaj na przykład Illuvium pięćdziesiąt dolców. Zrobiłem to na oficjalnej stronie Illuvium, ale możesz stakeować co chcesz w jakimkolwiek protokole, byle za pomocą Metamaska. Co dalej? Wejdź na sieć, która posiada niskie koszty transakcji, czyli na przykład Binance Smart Chain albo Polygon i dokonaj kilku transakcji. Dalej, podepnij się pod OpenSea i na sieci Polygon kup za pięć złotych jakiegoś N F T ka. OpenSea obsługuje wiele różnych sieci, B N B, Ethereum czy na przykład Arbitrum. Co dalej? Wykorzystaj wbudowaną w Metamaska opcję swap i wymień kryptowalutę na inną. To zwykle droższe rozwiązanie niż handel na zdecentralizowanej giełdzie, ale możesz wykorzystać tanią sieć. Nie musisz tego od razu robić na Ethereum. Dalej, dodaj do portfela Metamask różne sieci. Jak? Proste. Klikasz tutaj u góry w sieć. Dajesz Add Network. Przenosi cię na stronę z dostępnymi sieciami. Klikasz sieć, Add, Approve i gotowe. Sieć dodana. Dalej, skorzystaj z bridge'a metamaskowego, aby przenieść kryptowaluty z jednej sieci na drugą. Wchodzisz na stronę portfolio kropka metamask kropka i o slash bridge. Zaznaczasz sieć, z której na którą chcesz przenieść kryptowaluty. Approve token i gotowe. Proste. Dalej. Słuchajcie, na token Metamaska czekamy już dość długo. szesnastego marca ubiegłego roku Joseph Lubin, właściciel ConsenSys firmy matki Metamaska, ogłosił, że planują wprowadzić token. Nawet w jednym z tweetów napisał, że tickerem tokena będzie Mask. Nie wiadomo, kiedy będzie wypuszczony token, czy zrobią to poprzez airdrop, ale na pewno warto korzystać z tego portfela, a przynajmniej ja korzystam z niego regularnie. Co jeszcze?
Jak to jest z bezpieczeństwem w MetaMasku? Dochodzi do bardzo wielu oszustw. Głównie w momencie, kiedy podłączamy się do szemranych protokołów i nie czytając metamaskowych komunikatów potwierdzamy transakcje. Osobiście z MetaMaska korzystam już od dwa tysiące siedemnastego roku i nigdy nie straciłem pieniędzy, a korzystam z niego dość często. Po prostu należy zachować ostrożność i czytać, jakie komunikaty dostajemy od portfela, na co zezwalamy i gdzie przelewamy kasę. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał, jesteście najlepsi. Subskrybuj, lajkuj. Nara!